Wszystkie jesteśmy inne. Mamy inne talenty, upodobania, z drugiej strony co innego przychodzi nam z większą trudnością, a zarazem w pewnych aspektach nasze działania są podobne. Czy wiesz, co jest Twoją supermocą, a co innego można byłoby sobie odpuścić? Czy chciałabyś się przekonać, czy bardziej jesteś pasjonatką, organizatorką, odkrywczynią, nauczycielką, czy może artystką? Jeżeli jeszcze nie robiłaś mojego quizu na twórcę wzorów, zapraszam Cię serdecznie, zatrzymaj w tym momencie ten odcinek i zrób najpierw ten quiz. To bardzo, myślę, że ważne i wartościowe dla Ciebie, żeby wiedzieć, jaki jest ten Twój typ, zanim przejdziemy do opisu każdego z nich. Rozwiąż krótki test, a dostaniesz podsumowanie Twojego typu, dostaniesz również rozpiskę, ile danego typu jest w Tobie. Możesz również otrzymać osobny e-book, który pokieruje Cię, co w związku z tym dalej można robić. Oczywiście jeśli chodzi o tworzenie wzorów i szydełkowanie. Ja mam na imię Daria Robbe, a to kolejny odcinek serii Twórca Wzorów. I już za chwilę przybliżę Ci każdy z 5 typów twórców wzorów. Zaczynajmy. Numer 1. Pasjonatka. Kim jest pasjonatka? Myślę, że można się już domyślić. Przede wszystkim pasjonatka to jest osoba, która przede wszystkim kieruje się pasją, kieruje się miłością do tego, co robi i to jest dla niej w tym wszystkim najważniejsze. Czuje się szczęśliwa z tego powodu, że odkryła pasję, jaką jest szydełkowanie i że po prostu może się jej oddawać. Tworzenie, projektowanie jest dla niej przedłużeniem tej pasji. Chce się dowiadywać więcej, chce być coraz lepsza, ponieważ naturalnie poszerza to jej kompetencje, poszerza to jej umiejętności i daje jej artystyczną swobodę. Ważny jest również dla niej aspekt społeczności. To, że może swoją pasją dzielić się z innymi, opowiadać o niej, dyskutować na przykład na grupach, że wreszcie spotkała osoby, które myślą i lubią takie rzeczy jak ona. Dlatego też z wielką chęcią organizuje różne wydarzenia, wspólne szydełkowania, wchodzi w projekty z innymi i działa charytatywnie. Co ciekawe, zarabianie na tworzeniu, na projektowaniu nie jest dla pasjonatki aż takie ważne. Bywa efektem ubocznym pasji, natomiast nie jest celem samym w sobie. Dlatego też do całości podchodzi na luzie. Nie stresuje się, jeśli coś jej nie wychodzi, po prostu cieszy się tym, co się dzieje. Jej projekty przeważnie są proste, ale podobają się ludziom. Nie wymagają większych umiejętności. Pasjonatkę poznamy po tym, że bardzo często prowadzi własnego bloga lub kanał na YouTubie, dzięki którym w łatwy sposób może dzielić się swoją pasją z innymi. Numer 2. Odkrywczyni. Jeśli jest jedna cecha, która charakteryzuje odkrywczynię, będzie to ciekawość świata. Odkrywczyni nie cierpi nudy. Im bardziej coś jest inne, niepowtarzalne, tym lepiej. Często jest to osoba, która ma naprawdę wiele zainteresowań i trudno jej się skupić na jednej rzeczy.
To powoduje, że żyje ciągle w pewnym rozproszeniu, że zaczyna jedną rzecz i nie kończy, że porzuca projekty, jeśli wpadnie jej do głowy coś zupełnie nowego. Jeżeli jednak uda jej się zdecydować na jedną rzecz, staje się mistrzynią konkretnej niszy. Może na przykład specjalizować się w zabawkach militarnych, średniowiecznych, Montessori, czy na przykład ubrankach dla dzieci. Odkrywczyni z niebywałym talentem potrafi również łączyć dwie, wydawałoby się, niespokrewnione dziedziny i tworzyć z tego coś zupełnie nowego. W świecie szydełkowania może być to projekt, który łączy dwie techniki plastyczne, na przykład szydełko i haft albo szydełko i masy plastyczne. Coś, co jest nowego i zupełnie niepowtarzalnego. Wzory odkrywczyni poznamy po tym, że są przeważnie bardziej skomplikowane i czasochłonne od wzorów innych osób. Tak jak mówiłam, odkrywczyni nie lubi nudy, lubi jak coś się dzieje, lubi jak coś po prostu trzeba trochę pomyśleć nad tym, co się robi. Dlatego też ważne dla odkrywczyni jest, żeby jej wzory były dobrze wytłumaczone, być może nawet warto dodać wtedy jakieś filmiki, zorganizować je w formie kursu. Dzięki temu nasi odbiorcy nie wystraszą się naszych projektów. Numer 3. Organizatorka. Dla organizatorki najważniejsze są relacje międzyludzkie. Organizatorka wierzy, że jeżeli tylko znasz odpowiednie osoby, wiesz, w czym te osoby są dobre i jesteś w stanie namówić je do współpracy, jesteś w stanie zrobić dokładnie wszystko. Dlatego też organizatorkom najlepiej wychodzi praca zespołowa, praca w projektach, praca z wyraźnie zaznaczonymi ramami czasowymi, początkiem i końcem. Jest osobą bardziej aktywną od innych, lubi jak dużo się dzieje. Wiele organizatorek uwielbia być w centrum uwagi, uwielbia docierać ze swoimi wzorami, ze swoim profilem do wielu, naprawdę wielu osób. Nie ma problemu z pokazywaniem się na żywo, z przemycaniem fragmentów własnego życia. Organizatorka cechuje się również niebywałą energią do działania. Ta osoba potrafi tworzyć bardzo intensywnie przez wiele tygodni, przez wiele miesięcy. Naprawdę powstaje tego bardzo dużo. Wydaje się, że ta osoba jest dosłownie wszędzie, ale to wszystko za pewną cenę, bo bywa, że taka osoba po pewnym czasie po prostu znika i znowu kolejne tygodnie, kolejne miesiące po prostu tej osoby nie ma i nie wiemy, co się z nią dzieje. Czy ona nadal w ogóle żyje? Dlatego też dla organizatorek stworzona jest wręcz praca projektowa, tak jak wcześniej wspominałam. Kiedy organizatorka wie, że jest konkretny początek, konkretny koniec, na przykład zaprojektowanie całej kolekcji na dany temat. Inną mocną stroną organizatorki jest umiejętność wykorzystywania tak zwanych okazji, czyli na przykład jeżeli mamy święta wielkanocne albo Boże Narodzenie, Halloween, to organizatorka jest w stanie przygotować fajne wzory właśnie na tą okazję, na przykład zorganizować jakieś wspólne szydełkowanie, żeby wykorzystać chwilę.
Wzory organizatorki nie są również bardzo skomplikowane, raczej są proste, ale z rodzaju tych, co wszyscy je lubią. Najchętniej uczy prowadzą spotkania na żywo, kiedy rzeczywiście organizatorka jest obecna, wszyscy czują tą obecność, tą taką społeczność, która się tworzy wokół organizatorki i to naprawdę przyciąga bardzo dużo ludzi. Czyli tutaj rzeczywiście dla organizatorki najlepszą formą będą spotkania na żywo i wspólne szydełkowanie. Czwarty typ – nauczycielka. Dla nauczycielki najważniejszym aspektem jest taka bardzo bliska, głęboka relacja między małą grupką osób, bardzo taka intymna relacja, nawet 1 na 1 oraz sam taki proces przekazywania wiedzy. Sam fakt, że możemy kogoś uczyć, komuś coś pokazywać, może być dla nauczycielki niesamowicie satysfakcjonującej. Dlatego też nauczycielki bardzo dobrze się sprawdzają, organizując warsztaty czy takie małe grupki kursowe, podczas których naprawdę dobrze można komuś coś pokazać, wytłumaczyć cierpliwie, aż dana osoba rzeczywiście będzie w stanie to zrobić dokładnie tak, jak powinna. Nauczycielka sama lubi, jak wszystko jest jasne, dobrze rozpisane, jeżeli odbiorca ma takie poczucie zaopiekowania się przez nauczycielkę. Jej klientki dobrze wiedzą, że jeśli tylko napotkają na jakąś przeszkodę w dzierganiu, mogą spokojnie zapytać o radę. Bardzo często nauczycielki tworzą wzory nadal dość proste, ale utrzymane rzeczywiście w tym samym stylu. Przychodzi mi tutaj na przykład na myśl taka seria zwierzątek, która ma bardzo podobne ciałko, ale na przykład różni się tylko głowami. Rzeczywiście ta spójność nie przysparza nauczycielce żadnych problemów. Nauczycielka nie ma takich dylematów pod tytułem, jaką niszę wybrać, no chyba że oczywiście ma połączenie z odkrywczynią, bo to ten typ jest taki najbardziej multitalentowy. Jeśli chodzi o rady dla samej nauczycielki, to tutaj rzeczywiście bardzo dobrze sprawdzi się skupienie się na osobach, zwłaszcza początkujących, osobach, które czegoś się jeszcze mogą nauczyć i tego właśnie szukają w szydełkowaniu, szukają w nowych projektach. Czyli wszelkiego rodzaju kursy, warsztaty, pudełka z gotowym zestawem włóczka i projekt. Te rozwiązania będą idealne dla nauczycielki. I na samym końcu mamy numer 5, czyli artystkę. I tutaj właśnie jest typ, który wydawałoby się powinien dominować, jeśli chodzi o tworzenie wzorów, ponieważ jako twórcy w dziedzinie kreatywnej sami siebie uważamy za artystów. Natomiast z moich obserwacji najwięcej artystek raczej w ogóle nigdy nie będzie planowało tworzyć własnych wzorów. Tak zwane stuprocentowe typy artystki to będą osoby, które tworzą szydełkowe małe dzieła sztuki, bardzo skomplikowane, perfekcyjne zabawki, lale, których zrobienie zajęło naprawdę wiele godzin i każdy szczegół jest dopracowany. I często takich wzorów wcale nie chcą udostępniać, nawet jeśli ludzie o nie proszą. Dużo takich osób spotkamy na przykład na Instagramie i rzeczywiście można tam zakupić taką zabawkę albo zamówić sobie u danego artysty, I ceny potrafią być czasami naprawdę kosmiczne, od paręset złotych za sztukę, nawet po parę tysięcy. Jeśli jednak osoba o typie artystki zdecyduje się tworzyć własne wzory, będą to przeważnie takie zabawki właśnie bardzo dopracowane od strony artystycznej, z dobrze dobranymi kolorami i przede wszystkim pięknie ukazane na zdjęciach. Takie osoby będą prowadziły piękny Instagram z pięknymi zdjęciami. Jedno takie zdjęcie może im zajmować nawet parę godzin przygotowania, stylizowania. Naprawdę robi to wrażenie. Część z tych osób przykłada mniejszą wagę do kreowania relacji z odbiorcami, woli po prostu tworzyć, dlatego najlepszym rozwiązaniem dla nich będzie po prostu rzeczywiście piękny Instagram oraz nastawienie się na sprzedaż międzynarodową. No bo jeśli mamy naprawdę fajne zdjęcia, dobry Instagram, możemy z tego Instagrama przekierować osoby na nasze na przykład Etsy, Ravelry i kupujący nadal się znajdą. W quizie wyróżniłam również szósty typ, tak zwanej poszukującej. Nie mam jej tutaj wykazanej, ponieważ poszukująca tak naprawdę nie jest takim typem docelowym. To jest tylko taki znak, że jeszcze nie do końca wiemy, w którą stronę idziemy, to się wszystko dopiero kształtuje. Być może jest trochę za wcześnie dla nas, żeby rozpocząć tą taką już bardziej profesjonalną, szydełkową karierę, ścieżkę, albo po prostu jest to moment, żeby jak najbardziej cieszyć się z naszej pasji, cieszyć się z tego, co robimy i obserwować. Po pewnym czasie być może zobaczymy, że chcemy iść w to głębiej, chcemy rzeczywiście zacząć projektować. Pamiętaj również, że większość z nas jest przynajmniej dwoma typami. Owszem, zdarzają się osoby o tak zwanym czystym typie, tak jak wspomniana wcześniej czysta, stuprocentowa artystka, ale jednak większość z nas będzie na przykład mieszanką organizatorki i odkrywczyni, albo pasjonatki i nauczycielki i dlatego te dwa typy będą w jakiś sposób się przenikać i czasami może jeden typ będzie wychodził na prowadzenie, w zależności od tego, jak poprowadzimy swoje życie. My same również mamy pewien wpływ na to, jak chcemy, żeby te typy dominowały, wybierając właśnie konkretne rozwiązania dostosowane do konkretnego typu. Ja sama siebie określam jako odkrywczynię z pasjonatką, stąd właśnie z jednej strony kursy i łączenie różnych dziedzin, jak i prowadzenie na przykład kanału YouTube i takie bardzo emocjonalne angażowanie się w to wszystko. Mam też nutkę organizatorki, ponieważ uwielbiam takie wspólne, duże projekty i w ogóle pracę projektową, taką jak na przykład napisanie własnej książki. A Ty zrobiłaś quiz? Masz już jakieś pojęcie o tym, jakim typem się czujesz, że jesteś? Koniecznie daj mi znać tutaj pod filmikiem, w komentarzu, jakim typem jesteś, jakie są te dwa Twoje dominujące typy i czy zgadzasz się z tym, jak opisałam Twój typ. To tylko początek, ponieważ cały system 5 dróg twórców to jest taki mój konik i naprawdę mam dużo do opowiedzenia na ten temat. Dlatego obserwuj mnie uważnie, ponieważ już za jakiś czas będę wprowadzać kolejne materiały. Więc jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji tego kanału. Możesz również kliknąć dzwoneczek i dostaniesz powiadomienie o kolejnych filmikach. Tyle na dziś. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia. Na razie. Cześć!